Ktoś wytwarza serum superżołnierza, a Zemo może go znaleźć.
To by wyjaśniało, czemu tu jesteście. A Selby nie żyje.
A co ty tutaj robisz?
Ukradłam tarczę Steve'a. Pamiętasz? I jeszcze skrzydła pewnego typa, żeby mógł ocalić tego typa przed tym typem.
W tamtą stronę bez sensu!
A kto ci kazał tam leźć?
Chciałem oczyścić drogę!
Ja pierwszy wyszedłem! Prowadzę, to idziesz za mną!
Widać, jak wyszło!
Ludzie, naprawdę teraz!
Oczyszczać drogę!
Mój pusty!
Dziób! Co ty filmów akcji nie oglądałeś?
Przestań się czepiać!